Dobrze, siemanko, z tej strony tomezoswp czternaście i kontynuujemy Penumbrę. Dzisiaj jestem sam. Jak będę miał jakiś inny głos, to sorry, ale jestem chory. No, nawet się rymuje. Tu już byliśmy, tak wiem.
Twoje pojawienie się to prawdopodobnie druga najlepsza rzecz, jaka mnie spotkała od kiedy.
Tutaj będą chodzić zarażeni, więc...
Chryste, idź tu, skocz tam, przynieś to, przygotuj mi kąpiel. Typowa baba, nietypowe okoliczności. Myślisz, że przeznaczenie ma z tym coś wspólnego? Przeznaczenie to tylko okrzyk bitewny tych, którzy boją się sami myśleć.
Ale straciłem wprawę już w nagrywaniu, nie wiem o czym mówić centralnie, tak dawno nie nagrywałem. Najlepszy, najlepiej mi się nagrywał Call of Duty, wtedy najlepiej mówiłem i ogólnie miałem oglądalność i to mnie motywowało. Dobrze, jesteśmy w psiarni. Mamy piłę. Dobra, ale pogadajmy sobie o moich przyszłych zagrajmy, które mam... Kurwa, się przestraszyłem. Które mam w planach robić. Mam w planach zrobić takie coś, co się nazywa maraton.
Ciemno, nieprawdaż? Echo! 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 Echo!
I będzie to maraton, że nagram wszystkie części tej gry od jedynki i ta gra...
Trochę tu pustawo. Tak, właśnie tak się czuję.
Sześć części jest chyba tej gry.
Zagrzebany głęboko w bezmiarze swego umysłu.
Powiedzcie, co o tym sądzicie, o maratonie z Painkillera. Wszystkie części Painkillerka nagrać od początku do końca.
Widzisz, to właśnie dlatego jestem w tak podłym nastroju. Tyle czasu tracimy na zajmowanie się kodami do drzwi, dźwigniami, ciałami martwych ludzi, gdy tymczasem okazuje się, że mogę sprawić, by to wszystko w mgnieniu oka zniknęło.
Z jakimiś przerwami. Sorry, ale tu sobie herbatkę ciepłą będę pił.
Świst! I nie ma. Tylko my dwaj na jakichś kompletnie popapranych wakacjach. Może wyczaruję kilka trunków?
A kurde, sorry.
Nie?
Ale jak będę kaszlał albo ciągał nosem, to naprawdę wybaczcie mi, ale tak mnie choróbsko wzięło.
Chcesz się stąd wydostać? Cóż, lepiej może nie jest, ale trochę ciekawiej.
I teraz patrzcie. Widzicie tutaj te dziury?
Odrobinkę.
Trzeba w tej oto chwili trzeba je zatkać. Mamy tutaj dwie skrzyneczki. Skrzyneczki, pipeczki. No i tak, jak już mówiłem, ten maraton Painkillera od pierwszej części poprzez Battle of Toad Hell, potem Overdose, Resurrection, Redemption oraz Rescue Evil. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy na przykład woli, wolelibyście z jakiegoś Seriousa Sama, zresztą nie mam trójki. Albo co tam jeszcze mam takie, że prawie wszystkie części. Painkillera mam wszystkie, bo to moja ulubiona gierka. O, mogę maraton z Call of Duty. O, z Dooma mogę zrobić maraton. Nie, naprawdę, napiszcie, co o tym sądzicie. Ja, na, ja jestem za Painkillerem najbardziej.
Ostatnimi czasy pogrywam sobie w Lola. I też mam ochotę tam coś nagrać, tylko nie mam z kim. Jak macie Lola, yy, albo chcecie pograć ze mną, pogadać, to napiszcie mi na P W i sobie pogramy. Kur... Jakoś tak mi strasznie. O lol. Szkoda, że nie mam kilofa, pozabijałbym sobie te pieski. O fuj. Ja pi... Ta gra jest coraz straszniejsza. Zyskaliśmy to, ponieważ nie ma światła, a jak nie ma światła, to takie robaki tam wychodzą. Chryste, Panie, Jezus Maria.
Okrwawione ciała! Wy chyba jesteście jakoś tak zaprogramowani, żeby pakować się w najgorsze kłopoty. Ja tutaj stracę jakąkolwiek wrażliwość.
Aha, i tutaj są te dziury, widzicie? Nie możemy tam wejść, tylko takie światło będzie do nas tutaj wędrować. O, widzicie? Jak będzie to światło, to po tym świetle musimy chodzić. Dobra, go. Straszne, kurwa, to jest straszne, nie! Nie chciałem się obracać, bo jakbym to zobaczył, to na pewno bym nie grał w tą grę już więcej. Spłaszczona mineta, przepraszam, muneta. I napiszcie mi, co sądzicie o tym maratonie z Painkillera i o rozgrywkach z Lola. Aha, i jeszcze jedna jest sprawa. Jak to oglądacie, czy nie lepiej byłoby przenieść się na inne konto? Ponieważ mi założyli limit. Skurwysyny z YouTube'a mi założyli limit i nie mogę wrzucać długich odcinków. Kurwa, zobacz. Hello! Dziękuję.
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych! Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
Co to było? Nie, ta gra jest za straszna dla moje słabe serduszko. Teraz tak samo trzeba po tym biec.
Jest. Ej, tu było ciało. Nie, ja jakąś paranoję mam. Mamy kartę kodową. I teraz będziemy musieli iść do tej kolesiówy. Ja jestem hardkorowym graczem, teraz będą zarażeni, ja się nie będę chował. Jestem zbyt hardkorowy, jak już mówiłem. Będę uciekał. Od razu sobie tak elementy parkura poprzypominam. A.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc?
Pod dwa sobie dodamy, żeby jak coś to szybko.
A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna?
Ja nie będę wykorzystywał kobiet.
Rozumiesz, co mam na myśli, łapiesz? <laughs>
Siemaneczko! Z tej strony tomezoswp czternaście.
Kierownictwo organizacji Archaik nie ma w zwyczaju zwracać się do swoich podwładnych, by poświęcali pracy więcej niż zalecane osiem godzin, ale rozumie, że entuzjazm i poświęcenie może motywować ich do takiego postępowania.
Fajnie on biega.
Dziękujemy, że nie sprawiacie nam zawodu.
Hehe, nope. Tak, przechodźcie Penumbrę, to naprawdę dacie radę. Bardzo łatwo się tak gra. Uciekając. Tylko uciekajcie, to moje rady, pamiętajcie, że zawsze są najważniejsze i najlepsze. Dobra, żartuję.
Na terenie stacji badawczej Schron wystąpiły problemy techniczne.
Fajny mózg. Hehehe.
Prosimy przygotować osobiste kapsułki z cyjankiem.
Co takiego? Fajnie, patrzcie, parkour. Fajna muzyczka, taka spokojna i taka nastrojowa. No, łap się za to. Skurczysynie. Dobra. Ha, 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 ha. Elo, popsuty. Hehe, fajnie. <laughs> Ale fajnie! Pogramy sobie.
Dobra. Czekajcie. Jaką? trzydzieści pięć i sześć, temperatura moja. Pogramy sobie w kosza. Ja bardzo lubię koszykówkę, nie lubię piłki nożnej. Dwutakt, raz, dwa. Teraz za trzy. Aj. Jak mnie pan uczył, że pierw o tablicę się trzeba uderzać, więc... Nie, ja muszę to trafić. Albo tak o. Haha, dobre. Jeszcze tutaj. Za mocno rzucam. Z obrotem. Kurde. A dobra. Lubię się tak bawić, ale... Za dużo tego zrobię.
Ojej, patrzcie państwo, kolejny wspaniały, odważny czyn w wykonaniu futerlawego wykładowcy literatury angielskiej.
Dobra, i tak trzeba go rozwalić. Kręcimy pierw tym.
Rambo, to ty nie jesteś.
To nie było trudne.
Spróbuj może rzucić się na niego, krzycząc przeraźliwie.
Już po nim.
Hej, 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 dobra robota, kolego. Poklep się po plecach za pomocą łomu. Co ci szkodzi? O, jedna sprawa, zanim rozpłyniesz się nad sobą w zachwycie.
Dużo mi szkodzi, czereśniaczki! Kurwa!
Ja wiem, że morderstwo może dać wiele uciechy, ale ty, zdaje się, lubiłeś tę babkę.
Zaspokoimy swoje potrzeby.
Hej, to chyba kawałek jej czaszki na twoim bucie. Chwileczkę. Nie mów, że naprawdę myślałeś... Sądziłem, że potrafisz poznać, kiedy robię cię w konia.
Pajączek. Wielkie gówno.
Ojej, tak się starałem i w ogóle. To straszne.
Lubię bić tak.
Co jest z tobą? No dalej, małpko.
Właśnie bardzo fajne jest w Penumbrze to.
Przyznaj, że ten żart cię rozbawił.
W Amnezji zresztą też, ale w Penumbrze lepszy silnik fizyczny, więc opowiem na przykładzie Penumbry. Że yy, jak nie wiemy co robić, to po prostu sobie rzucamy wszystkim co się da. Kropka, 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 kropka. Chętnie bym z kimś jakiegoś koopa nagrał, ale nie wiem, nie mam co. Może z Tchieferze, jak to oglądasz, to czy nie chciałbyś nagrać Dawn of War'a? Słuchajcie chwilkę. Dobrze jestem, musiałem moje nozdrza oczyścić. O, mózg. Czekajcie. Dobra. Baterie.